Kamila od początku budziła największe emocje spośród uczestników ósmej edycji Rolnik szuka żony. Dwudziestoośmioletnia blondynka zauroczyła wszystkich najpierw urodą, potem osobowością. To spowodowało, że już na starcie została rekordzistką, to właśnie ona otrzymała największą liczbę listów od kandydatów, było ich niemal pięćset. W ostatnim odcinku mogliśmy zobaczyć, jak kandydaci Kamili radzą sobie w jej gospodarstwie. Jak się okazuje, wcale nie tak źle. Widzowie programu zauważyli jednak coś jeszcze, jak piękna rolniczka podchodzi do ich pracy. Też to zauważyliście, kropka, jak kandydaci Kamili radzą sobie w jej gospodarstwie, kropka. Kamila, gwiazda osiem edycji Rolnik szuka żony, zaprosiła do swojego gospodarstwa trzech kandydatów, Tomasza, Adama i Jana. W ostatnim odcinku mieliśmy okazję przyjrzeć się pracy panów w pieczarkarni. Kropka. Panowie, którzy przyjechali na gospodarstwo Kamili, w końcu musieli wykazać się swoją pracowitością i zaradnością. W minionym odcinku programu Rolnik szuka żony mogliśmy zobaczyć, jak kandydaci radzą sobie z pracą w pieczarkarni. Kamila od razu zagoniła kandydatów do pracy. Choć było jej naprawdę dużo, panowie nie marudzili specjalnie i poradzili sobie całkiem nieźle. Najbardziej w oczach rolniczki zyskał Adam. Kropka. Widzowie Rolnik szuka żony krytykują Kamilę. Niektórzy widzowie Rolnik szuka żony są jednak zaskoczeni rozwojem wypadków w jej gospodarstwie. Kropka. Część widzów jednak broni Kamili i zauważa, że taka jest przecież formuła tego show. Kropka. Co będzie dalej? Na razie Kamila nie skreśla żadnego z kandydatów, czekając nie na randki. W zapowiedzi kolejnego odcinka mogliśmy zobaczyć, że rolniczka się popłakała. Czemu? Myślicie, że coś pójdzie nie tak? Czy waszym zdaniem Kamila znajdzie miłość w programie?